Kraina Rumianku to wioska tematyczna, która jest sposobem na ożywienie życia gospodarczego wsi, na aktywizację mieszkańców. Stowarzyszenie, które powstało w dwa tysiące pierwszym roku, najpierw zajęło się remontem szkoły, w której powstał Ośrodek Edukacji Regionalnej, a potem kolejnym krokiem było wykorzystanie atutu przyrodniczego, jakim jest uprawa rumianku na skalę taką, można powiedzieć, europejską, ponieważ tutaj w gminie Podedwórze rumianku się w Europie uprawia najwięcej. Edukacja regionalna jest w programach szkolnych i do szkół wyszliśmy z propozycją, że u nas można utkać płótno, upiec chleb, ulepić garnek i od dwa tysiące czwartego roku przyjmujemy szkoły. Każdego roku przyjeżdża do nas około stu dwudziestu grup i to jest taka podstawowa nasza działalność, a wiejskie spa, wyrób mydełek oraz inna jeszcze działalność, teraz pieczemy pierniczki, to jest kolejny krok w naszym przedsiębiorstwie ekonomii społecznej, a jest to możliwe dzięki temu, że otrzymaliśmy bardzo fajny kredyt z Towarzystwa Inwestycji Społeczno-Ekonomicznych, które pozwoliło nam funkcjonować o tej porze roku, bo zrobiliśmy za te pieniążki termomodernizację i możemy dalej zatrudniać ludzi, zwiększać nawet ich liczbę, dawać miejsca pracy, bo mamy bardzo dobry produkt, mydełka się bardzo dobrze sprzedają, zamówień mamy bardzo dużo. Kiedy powstało stowarzyszenie, zaczęliśmy myśleć, jak ten rumianek, no to jest, działa na, na bardzo wiele dolegliwości, jest znakomitym kosmetykiem, jest, jest ziółkiem bardzo skromnym, ale, ale o, o wielkich możliwościach, że powinniśmy z tego zrobić atut. I, i w ten sposób, tak krok po kroku, zaczęliśmy robić najpierw festyny związane z rumiankiem i powstał pomysł na wiejskie spa. No i w tym wiejskim spa wiadomo, na masaże olejkiem rumiankowym, więc trzeba było zrobić olejek. Zrobiliśmy kursy zielarskie, wyszkoliliśmy zielarzy, też opracowaliśmy sobie recepturę mydła. Są to mydła naturalne i glicerynowe, z dodatkiem rumianku i innych ziół, ponieważ mamy ogrody ziołowe, mamy suszarnię ziół. Te mydełka są przepiękne, pięknie pachnące, mają różne kolory, różne kształty i mamy zamówienia. Od kilku lat nosiliśmy się z zamiarem termomodernizacji budynku. Ta szkoła, w której działalność prowadzimy, była w bardzo złym stanie. Nie było mowy o pracy zimą. Dlatego bardzo ucieszyliśmy się, że taki kredyt jest możliwy i w maju tego roku ten kredyt otrzymaliśmy. Remonty poszły błyskawicznie. W tym roku dzięki temu, że jedni mówili drugim, tam jest pięknie, jedźcie, obejrzyjcie, jak to wygląda w tej chwili, jaki postęp, to przyjechało dużo więcej grup, także jesteśmy spokojni, że będziemy mogli ten kredyt spłacać. Też są efekty takie, że Że możemy funkcjonować zimą. Całą zimę szkolimy i naszych pracowników, i też mikroprzedsiębiorstwa z terenu naszej gminy bądź ościennych gmin. I tych kursów mamy bardzo dużo. Dzięki temu, że mamy salkę szkoleniową, te dziesięć osób się szkoli z marketingu, zarządzania czasem, zarządzania stresem, a w tej chwili mamy nowoczesne trendy w ekobudownictwie. Ale to wszystko dzięki temu, że mamy termomodernizację, że wzięliśmy kredyt i że to przynosi takie efekty. Zrobiliśmy zaplecze kuchenne w pełni wyposażone. Cztery osoby dodatkowo znalazły miejsce pracy. Daliśmy szansę człowiekowi, który był na marginesie życia społecznego, na marginesie życia naszej miejscowości od wielu lat. Nie dawał mu nikt szansy. Zaryzykowaliśmy i się opłaciło, bo ten człowiek się odnalazł, jak gdyby rozpoczął nowe, nowe życie. I wielu osobom, może nie aż w tak drastycznej sytuacji, daliśmy szansę, przyjęliśmy. Dwie osoby niepełnosprawne u nas pracują, które nie miałyby szansy znalezienia pracy w normalnych przedsiębiorstwach. Także to jest takie wyjątkowe miejsce też dzięki, dzięki temu, że tu każdy może znaleźć swoje miejsce, odnaleźć się, zrealizować. Jesteśmy zas- zasypywani zamówieniami, z czego się bardzo cieszymy. I, i to, że, na, że jesteśmy w takiej krainie rumiankowej, to jest ten magnes, który przyciąga.